Cześć, witajcie. Dzisiaj podsumowanie. Ja już wszystko sobie policzyłem, przeglądłem, posegregowałem. I słuchajcie, gorszego zestawu nie otwierałem chyba nigdy. I zobaczycie sami, w czym rzecz. Nie polecam Wam zakupów na kilogramy, ponieważ już jest wszystko tak przeczepane, że to się już chyba w głowie nie mieści. Tutaj zaczynamy Stany Zjednoczone, monety 1 cent, jest ich ponad 100, 110, 113. Nie wszystkie tu poukładałem. Popatrzcie sobie, ile tego jest. Tak. Stany takie, że głowa boli. Najstarsza to chyba jest 72 rocznik. Nie ma nic przedwojennego, poprzebierane dość. Dobra, jedziemy dalej. I słuchajcie, następne państwo pod względem ilości to Wielka Brytania. Mamy tutaj masę monet dwupensowych, jednopensowych. Jedna moneta 5 pensów i 10 pensów. I tu trochę na boku jeszcze mam odłożone, nie zmieściło się w kadrze, popatrzcie sobie. Też różne stany, różne roczniki, oczywiście nie ma takich najbardziej poszukiwanych, jak wiadomo. Dobra, lecimy sobie dalej. I słuchajcie, następny nominał, następne państwo, Związek Radziecki oraz Rosja. Monet jest 75. Jak widzicie, największy nominał ze Związku Radzieckiego to jest 15 kopiejek. <clears throat> Nie ma nic większego, popatrzcie sobie. No i na końcu jeszcze Nowa Rosja, ruble i 50 kopiejek. A więc Związek Radziecki 75 monet. Słuchajcie, następne państwo to jest Ukraina, nowa oczywiście waluta. 5 kopiejek, 2 i 1, to co widzicie na filmie. Lecimy dalej. W zestawie również były Włochy, 500 lirów, 100, 50, 200, 100, 10, 5. I tu jest ile? Takie dziwne 50. Akurat tego chyba nigdy nie miałem. Lecimy dalej. Następne państwo mamy tutaj boliwary z Wenezueli. Dość tego trochę. Idziemy dalej. Kolejne państwa, jakie się trafiły, to u góry macie Holandię. Tutaj RFN, czyli jeden fening, dwa feningi. Widzicie, nawet nie ma pięciofeningówki, bo wiadomo, wszystko poszło na skup. I na dole Belgia. Lecimy sobie dalej.
I następne co było, to od góry Jugosławia. Później mamy forinty, wiadomo, Węgry. I tu na samym dole stotinki bułgarskie. I co mnie zadziwiło, żadnej Czechosłowacji nie było w tym zestawie, co dziwne. Idziemy dalej. I dalej mamy tutaj Hiszpanię, 50, tak? Czekajcie. 50 peset. Później jest na samym dole Chorwacja, jedna moneta z Portugalii Escudo. Tutaj jest ta moneta okolicznościowa Mistrzostwa Świata w piłce nożnej w 1982 roku, Hiszpania. No ale i tak nic ciekawego. Zobaczmy dalej. Następne państwa to Grecja od góry i na dole Turcja. Kolejne państwa to Francja od góry i ostatni rząd Rumunia. I słuchajcie, kończąc ten filmik, jeszcze podsumuję sobie, policzę, ile tego wszystkiego było. Tu mamy Ugandę. Nie wiadomo skąd takie monetki. Niektóre, słuchajcie, ten sam rocznik, a niektóre stan idealny, a drugie są, popatrzcie się, tak jakby nigdy nie używane. Naklepali nie wiadomo ile tych monet. Czy to? Ta sama moneta w różnym stanie, rocznik 7,6. Dziwne, Uganda. Tu jeszcze Dania na dole się trafiła. No i na samym dole jakieś poniszczone, słuchajcie, no i tak mówiłem, żadnych marek niemieckich. Powyżej najwyższy nominał to 2 feningi i tu 10 szylingów austriackich. Ktoś chyba młotkiem po tym uderzał, próbując zrobić jakiś destrukt. Policzymy to. A więc podsumowując, słuchajcie, monet było łącznie 582, policzyłem. Tu jeszcze na końcu była Kanada. No i tyle. Nie polecam Wam monet, nie zaliczam tych jednocentówek, pensów, niczego nie zaliczam do monet, słuchajcie. Nie polecam zakupów na kilogramy, bo to jak widzicie sam złom. Może trochę tych monet dałoby się coś z tego wybrać. Dla jakiegoś początkującej osoby, dla jakiegoś dziecka to ok, ale jednak to samo przemyślenie co po monetkach PRL-owskich. Nie polecam, no i tyle. Sami wyciągnijcie wnioski z tego, co zobaczyliście. Do usłyszenia. Hej.